Cześć moi kochani, w końcu do Was powracam z takim filmikiem, takim bardziej gadanym, tak bym to nazwała. I jestem z Martą z Światopoblond. Wpadajcie od razu na jej kanał, bo <laughs> ja jej filmiki uwielbiam i w końcu e, nagrywamy coś razem po dłuższym czasie.
Tak, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Dłuższym, tak. Przerwę miałyśmy.
Ostatnio to było na walentynki? O, to było dawno.
O, no. <laughs> Z rok temu prawie, ponad.
No, jakoś tak, bardzo, bardzo dawno temu, więc ja powróciłam i Marta powróciła też na moim kanale po raz tam chyba może nawet trzeci?
Wielki powrót.
Trzeci? Trzeci chyba.
No, już chyba tak.
No, zapraszam Was na taki tag, który mm, jakby już istnieje, ale wymyśliłyśmy, tak dodałyśmy kilka od siebie.
W naszej wersji jest bardziej taki
E, tak, tak, jest takiej bardziej naszej wersji, więc taki, taki letni e, tag, tak, a właśnie, niezbędnik.
niezbędnik. Niezbędnik.
Więc będzie, czy woli, wolimy to lub to, każdy odpowiada za siebie, tak żeby nas trochę lepiej poznać.
Mhm.
Lody czy jogurt mrożony?
Jogurt mrożony. Ja uwielbiam jogurt mrożony.
E, ja też, ale ja powiem tak, że jeśli miałabym do wyboru moje ulubione, ukochane lody,
Zakochałam się po prostu. Wiem, które, te, których nie potrafię wymówić.
tak, to bym zawsze to wybierała, ale one są strasznie drogie, Häagen-Dazsy, że tam jedna gałka to jest tam ponad cztery złote.
Hagen.
Więc y, jak pamiętam, jak byłam z chłopakiem, to on sobie nie wiedział, że one takie drogie kosztują, bo ja tak dużo kosztują, on, to ja poproszę to, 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 taki dodatek i wyszły, wyszedł rachunek pięćdziesiąt złotych i on tak się przestraszył. No ale gdybym mogła, to bym jadła Häagen-Dazsy, ale jak nie, to już wolałabym też y, jogurt mrożony, bo takiekolwiek lody to ja tak średnio.
No, z jakimiś fajnymi dodatkami, jakieś truskawki, to jest o.
Mhm. O tak. No. Drugie pytanie to nie będzie wybór, tylko ulubiony lakier do paznokci.
Kolor?
No.
Na lato mam teraz fazę na żółty.
Żółty?
Żółty, ale taki nie taki bardzo ostry żółty, tylko taki bardziej z bielą, taki pastelowy.
Mhm. Pastelowy. A ja mam na ten, co teraz mam. Od kiedy nosiłam go na Teneryfie, zapraszam na vloga, to mam obsesję na tym, na punkcie tego lakieru. Taki niebieski, albo też lubię takie elektryczne, takie mocne niebieskie.
Ładny jest. Mhm.
To jest Essie, będzie w opisie akurat, jeśli ktoś jest zainteresowany. Strój jednoczęściowy czy dwuczęściowy?
Dwu.
Dwu?
Mhm.
Powiem ci...
Ja nigdy nie miałam na sobie jednoczęściowego.
Tak?
Nigdy. Nie wiem, jak to jest w ogóle.
To ja, ja powiem tak, że mm, wolę dwa, jeśli chodzi o takie opalanie, żebym założyła tam, żeby pójść na przykład tak, że o, idziemy na spacer, ale może się poopalamy, może się wykąpiemy i tak nakładam coś potem na ten strój.
Mhm.
Ale jeśli mam pływać, wiem, że będę pływać w morzu, to zawsze biorę na zmianę, żeby móc jednak... E, bo ja nie wiem dlaczego, ale na przykład wszystkie moje takie dwuczęściowe, to nie mogę w nich pływać, bo na przykład gubię górę na przykład.
Mhm. Aha.
<laughs> I mnie to denerwuje.
No to jest...
Więc pod takim... Mm, tak jeśli chodzi o takie pływanie bardziej tak na sportowo, no to jednak ten jednoczęściowy jest lepszy.
Czyli ląd to jest dwu, a woda to jest jedno.
Tak, tak. Rolki czy rower? Wybrałaś super, bo to Marta tutaj akurat ostatnie pytania ogarnia, a ja mam problem z literą R, to wybrałaś rolki i rower.
No tak.
A u mnie właśnie w rodzinie za każdym razem, kiedy mm, chcieli się ze mnie nabijać, to jest powiedz rower. No więc super.
Dobra. A powiedz rabarbar.
Rabarbar. Ale, ale już teraz tak, tak trochę lepiej mi to idzie po tylu latach w Polsce, więc...
No. Nie, no jest dobrze, naprawdę.
No to rolki czy rower?
Mm, ja pierwsza? Ja bym powiedziała rower, dlatego że nie mam rolek.
Tak, ja chciałam powiedzieć to samo.
<laughs> Ale bym bardzo chciała na rolkach pojeździć, uwielbiam rolki.
No. Grill czy ognisko?
Mm, Ognisko jesienią, a y, latem grill.
Tak?
Mhm. Zawsze tak u mnie było w Kołobrzegu, w moim rodzinnym mieście, że właśnie w, że ogniska też były w la- latem, ale jednak ich klimat był fajniejszy dla mnie właśnie w, na jesień.
A ja bym nie robiłam jesienią nic takiego.
A właśnie my robiliśmy i tak teraz sobie przypomniałam, że i grill zawsze właśnie była jakaś majówka i tak dalej.
Mhm.
Wtedy właśnie zaczęły się już y, grille.
Mi się kojarzy ognisko bardzo e, z latem, bo właśnie jeździliśmy na działkę i na działkę mamy takich po prostu w ogrodzie takie kółeczko z kamieni i tam mieliśmy nasze ognisko i tak zawsze siedzieliśmy nad jeziorem przy ognisku i bardzo przyjemnie było, więc bym raczej powiedziała ognisko, chociaż no grill jest bardziej praktyczny, nie?
Mhm.
No bo to każdy może prawie zrobić w ogrodzie, a nie każdy ma ochotę mieć ognisko, więc palić sobie, wypalić taką, bo potem taka dziura zostaje, nie?
No. No tak. No.
Bronzer czy roświetlacz?
Jedno i drugie.
No.
<laughs> Naprawdę, nie potrafię wybrać.
Chociaż ja w tej chwili bym powiedziała rozświetlacz, bo mam fazę.
To jest... Tak, ja też mam własny To jest number one dla mnie teraz.
E, więc yy, teraz...
Ale bronzer też bardzo lubię używać.
No. E, koc czy ręcznik, więc tam idąc na plażę, nad jezioro.
Jak idę sama, to biorę ręcznik, jak z rodziną, to koc. To jest nas więcej, to może bym wziąć koc nawet.
Ja... No tak. Ja w, ogólnie wolę jednak ręcznik. Mam wrażenie, mam wrażenie, że do koca wszystko się tak przyczepia, że ma inną taką... Jest inny materiał i na przykład jak taka trawa jest czy coś, to mam wrażenie, że do koca strasznie się wszystko tak nie przykleja, ale tak przylega.
Mhm.
A ręcznik wystarczy wyczepić. Nie wiem, nie wiem skąd w ogóle mi się takie coś kojarzy.
Ale ręcznik też jest mniejszy, to łatwiej go wytrzepać niż taki koc wielki.
No może. Nie wiem, może... Nie wiem, dlaczego mi się coś takiego kojarzy, ale ja wolę ręczniki. Naturalna opalenizna, czy taki samoopalacz, w sensie, że smarujesz się wcześniej, żeby... Nie jakieś tam olejki brązujące.
Mhm. To nie, ja, ja, nie, ja nigdy nie stosowałam w ogóle samoopalaczy.
Ja też nigdy nawet nie próbowałam, więc...
Ja też nie, nie wiem. Jest zawsze naturalne. Nawet z solarium to, to też nie, nie, nie byłam.
Też nigdy nie byłam na solarium, ale za naturalną opalenizną też tak średnio, bo ja się nie opalam.
Ja tak samo. Widać, my jesteśmy białe jak albinoski to chyba.
Ej, jestem opalona!
No, ja nie wiem, czy może...
Robimy, ja się robię różowa, też się robisz różowa.
Tak.
E, gazety czy książki? E, jako zajęcie plażowe. Tak można się mówić?
Na plaży? Ja, ja gazety na plaży zazwyczaj czytałam, przeglądałam. Książki gdzieś tam w ogrodzie, gdzieś w domu, ale na plaży zawsze gazety.
No.
Dlatego chyba gazety, bo, bo je można tak, tak zwinąć i się upchnie gdzieś do tej torby.
A tak, a one są też lżejsze, nie?
I lżejsze są.
A książka to jednak, jak, jak jest taki już konkret, to ciężkie strasznie.
Mhm. Tak, jeszcze jak jest takiej oprawie twardej, to też.
Tak, no. Chciałam powiedzieć to samo co ty, tylko że ostatnio zawsze książki czytałam, jak sobie teraz przypominam, co robiłam, e, będąc na wakacjach, to raczej książki. Ostatnie pytanie, tak trochę też związane nadal z opalaniem, to jest e, filtry czy e, takie, jak to się nazywa?
Przyspieszacze.
Przyspieszacze.
Ja tu powiem straszną rzecz, bo ja się, ja się nie opalam ogólnie, mi strasznie to wychodzi.
No.
I ja zawsze, zawsze brałam przyspieszacz i potem płakałam, no.
Tak?
To moja mama mnie musiała kefirem zalewać na łóżku, bo ja płakałam, po prostu piekły mi plecy strasznie. Nie wiem, i to, to było bardzo nie, nieodpowiedzialne, nieodpowiedzialne, tak.
Nieładnie.
Bo ja wiedziałam, że się i tak nie opalę i moja mama mówi, żebym wzięła filtr, to mówię, to już się w ogóle nie opalę.
No tak, ale to tak, to tak nie do końca prawda, powiem ci, bo ja zawsze, zawsze krem, zawsze.
<laughs> Ale to dla bezpieczeństwa trzeba bardzo pilnować. Wiem, że tak nie jest, no. Moje tak dawniej. Mm.
I to nie krem dziesięć czy tam jakaś tam najsłabsze, tylko ja biorę nawet pięćdziesiątki. I pięćdziesiątki na, na te, takie, takie miejsca bardziej wrażliwe, a na przykład tam na nogi dawałam jakąś dwudziestkę, coś takiego.
O. Na ramiona. Mhm.
Um, I to jest tak, że al, al, to jest tak na przykład, że w Grecji jak byłam, już było dawno <laughs> temu, to zaczynałam od pięćdziesiątki i powoli, stopniowo schodziłam do niższego jakby filtru i tak właśnie w taki sposób się opalasz.
Mhm. I to jest mądre.
Bo nasze skórę musimy przyzwyczaić najpierw do słońca.
Tak. No, teraz już tak myślę, ale kiedyś to masakra.
Nie, przyspieszacze, ja chyba przy taki przyspieszacz czy coś to nigdy nie używałam.
Nie róbcie tak.
Może raz, ale to...
Szok dla skóry w ogóle, bardzo złe to jest.
No. Zwłaszcza jak jesteście takie jak my, to nie używajcie takich rzeczy.
Dokładnie.
Może bardzo zaszkodzić. Dobra, kochani, to odpowiedzieliśmy na te dziesięć pytań. Oczywiście wpadajcie na kanał Marty, gdzie było następnych dziesięć pytań tego samego rodzaju, też związane z latem, zbliżającymi się wakacjami, na które nie mogę się doczekać. Pewnie ty też.
Tak.
No, więc kochani, yy, chciałam powiedzieć wszystkiego najlepszego.
Happy birthday!
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!